Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale. Dziś Państwu opowiem, jak Kaczyński ukradł Polakom wybory. To, co się wydarzyło i kryzys konstytucyjny, w którym znajduje się Polska, największy kryzys po odzyskaniu niepodległości, wynika wprost z zaplanowanego systemu przez Jarosława Kaczyńskiego, w którym to on decyduje, jego siła polityczna o tym, kto rządzi w Polsce, że praktycznie nikt nie jest w stanie odebrać im władzy w Polsce. Rok 2023 to był wyjątek. Popatrzmy też na to, w jaki sposób PiS walczy o władzę. Rok 2005, tutaj ważna data, tuż przed wyborami, dokładnie w piątek przed ciszą wyborczą, pojawiają się atrapy zamachu, atrapy bomb, próba takiego zamachu w Warszawie, rzekomo przez organizacje gejowskie protestujące przeciwko Lechowi Kaczyńskiemu. No, zobaczcie, jaki perfidny plan. 20 lat temu polskie społeczeństwo było znacznie mniej tolerancyjne dla osób LGBT niż dziś. I dzięki tej prowokacji przez kolejne 48 godzin w czasie ciszy wyborczej Lech Kaczyński przychodził i do telewizji wypowiadał się, że nad wszystkim panuje i żadni tam terroryści geje tutaj nie będą szaleć, on po prostu dba o wszystkich. Czy to miało wpływ na wynik wyborczy? Na pewno. On wtedy pokonał wyraźnie Donalda Tuska, natomiast nie wiadomo, czy to zadecydowało tylko i wyłącznie o różnicy punktowej, czy w ogóle o zwycięstwie, bo tego typu prowokacje są trudne do określenia ich skutki. Otóż w 2007 roku, kiedy PiS, kiedy zdecydowano o wcześniejszych wyborach, Tusk z Kaczyńskim, i PiS zaczął tracić w sondażach. Kaczyński przegrał wyraźnie debatę z Donaldem Tuskiem. Nastąpiła próba odwrócenia biegu wydarzeń poprzez puszczenie taśm operacyjnych, nagrań wideofonia posłanki PO Beaty Sawickiej, która była ofiarą nielegalnej operacji Centralnego Biura Antykorupcyjnego, które po prostu testowało jej uczciwość, podesłało jej człowieka, agenta, który po prostu wciągnął ją do przestępczego procederu i wręczył jej pieniądze. Potem została uniewinniona przez sądy, ponieważ nie było w ogóle powodu, żeby rozpoczynać tej operacji. Państwo nie ma prawa prowokować obywatela do przestępstwa, ale próba zdetonowania tego w roku 2007 miała odwrócić bieg wyborów. Jak się okazało, zamiast zrównać sondaże i pomóc PiS-owi, pogłębiła to jeszcze porażkę w 2007 roku. Rok później, 2009, PiS odbija telewizję. Akurat znam sprawę doskonale, ponieważ byłem dyrektorem telewizyjnej agencji informacyjnej. Myśmy odebrali tą telewizję na blisko rok z rąk PiSu. W tamtym momencie PiS wraca do telewizji, to jest 1 października roku 2009. Jednocześnie agenci Centralnego Biura Antykorupcyjnego puszczają taśmy, nagrania, przepraszam, dokładnie stenogramy nagrań do Rzeczpospolitej, do Cezarego Gmyza i następuje skorelowana akcja nowego pisowskiego kierownictwa Telewizyjnej Agencji Informacyjnej, które próbuje doprowadzić do wywrócenia rządu Donalda Tuska. Następuje ewidentna akcja służb specjalnych, dziennikarzy, którzy odbierają materiały tutaj i po prostu służą jako taki przekazior, jaki taki słup ogłoszeniowy służb, który po prostu realizuje określoną misję. No, Gmyz z tytułu wykonywania zleceń dla PiSu otrzymywał później po prostu wynagrodzenia. Jego rodzina miała się bardzo dobrze za PiSu, on miał bardzo dobre państwowe fuchy. W ten sposób właśnie PiS wynagradza tych, którzy mu służą. 2009 nie udało się obalić rządu i mamy rok 2014 i znowu gra taśmami. Znowu funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego zlecają swojemu tajnemu współpracownikowi, aby nielegalnie dokonane przez siebie nagrania polityków przekazał Piotrowi Nisztorowi, tajnemu współpracownikowi CBA, co orzekł prawomocnie w tym roku sąd okręgowy, i właśnie też Gmyzowi, żeby puszczali te taśmy na korzyść PiSu i w ten sposób PiS wygrywa wybory w 2015 roku, można powiedzieć względnie uczciwie. Ale jak tylko dostają się do władzy, zaczynają zmieniać prawo. Pierwszą rzeczą to jest rok 2017. Po zniszczeniu Trybunału Konstytucyjnego, który normalnie przez kilka lat by blokował ich pomysły niekonstytucyjne, Jarosław Kaczyński po prostu wstawił 5 swoich ludzi, chociaż miał prawo tylko 2, do Trybunału Konstytucyjnego liczącego 15 sędziów i w ten sposób w przeciągu raptem niecałych półtora roku opanował Trybunał Konstytucyjny, co pozwoliło mu następnie uchwalać niekonstytucyjne ustawy. I w roku 2017 on rozwiązał w czasie trwania kadencji legalną Krajową Radę Sądownictwa. Krajowa Rada Sądownictwa to jest takie ciało, w którym zgodnie z konstytucją zasiadali sędziowie wybierani przez sędziów i też ludzie wskazywani politycznie, ale jednak większość mieli sędziowie i to dlatego była niezależna Krajowa Rada Sądownictwa. PiS rozwiązał legalnie działającą Krajową Radę Sądownictwa w trakcie trwania kadencji, więc kompletnie bezprawnie, bo zwykłą większością głosów, i na to miejsce wstawił sędziów, którzy zostali wybrani przez polityków PiS, polityków Solidarnej Polski, i to byli koledzy Przemysława Czarnka, Zbigniewa Ziobry, Andrzeja Dudy, Jarosława Kaczyńskiego, po prostu całe środowisko PiSu. I oni utworzyli sąd, któremu natychmiast powierzyli, również zgodnie z ustawą, badanie prawdziwości, ważności wyborów parlamentarnych i prezydenckich. I tak powstała ta Izba Kontroli Nadzwyczajnej, szanowni państwo, i spraw publicznych. I ona nie jest sądem w rozumieniu, o tym właśnie zaraz też powiem, sądem w rozumieniu polskiego prawa i prawa europejskiego. Już w 2019 roku wybory nie były uczciwe i równe. PiS używał Pegasusa i zwykłej techniki operacyjnej przeciwko dziennikarzom, przeciwko politykom. Ludzi korumpowano, zastraszano, przede wszystkim inwigilowano przez kompletnie nielegalnie szefa kampanii wyborczej Platformy Obywatelskiej, wówczas największej partii opozycyjnej, Krzysztofa Brejzę. Po prostu siedziano mu na telefonie Pegasusem, słuchano, jak on się umawia po prostu z ludźmi, wiedziano gdzie, co będzie planowała Platforma Obywatelska, wiedziano o jakich pomysłach myśli, jaką ma narrację kampania i natychmiast to sabotowano. Mało tego, osobiście atakowano Brejzę i jego rodzinę, destabilizując jego życie, wyprowadzając go z równowagi, obniżając jego potencjał intelektualny do tego, żeby mógł normalnie walczyć z PiS-em. To było kompletnie nielegalne. I oczywiście w tamtym czasie też inwigilowano, podsłuchiwano Romana Giertycha Pegasusem i wielu innych polityków i także dziennikarzy. Niestety, na skutek indolencji osób, które przejęły kontrolę nad służbami specjalnymi po 2023 roku, po zwycięstwie, my do dziś nie znamy listy, nie mamy pełnej listy osób inwigilowanych przez PiS. Gdyby ta lista była jawna, PiS nie wygrałby w Polsce żadnych wyborów i musimy też do tego doprowadzić. Ale uwaga, w roku 2023 my wygraliśmy wybory, bo w komisji wyborczej każdej był przedstawiciel opozycji. Pilnowaliśmy liczenia głosów w każdej komisji. Dlatego PiS przegrał. Tym razem okazało się, że rządząca koalicja kompletnie zlekceważyła bezpieczeństwo wyborcze. Odpowiedzialna za bezpieczeństwo ich ABW, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, którą nadzoruje pan Tomasz Siemoniak, dopuściła do ataku na wybory.
Tutaj komentujący człowiek, którego Państwo bardzo lubicie, pułkownik Piotr Wroński, albo lubicie go nienawidzić, bo to tam są dwa typy ludzi, którzy go ogląda, wielokrotnie zabezpieczał polskie wybory, zarówno parlamentarne, jak i prezydenckie. I on uważa, że wybory po pierwsze sfałszowano, bo on uważa, że to, czy po przeliczeniu głosów okaże się, że ta różnica była na tyle duża, że zwycięstwo będzie Rafał Trzaskowski, czy też będzie po prostu zmniejszona różnica, z którą wygrał Nawrocki, nie ma znaczenia, ponieważ sam proces wyborczy uległ oznacza, że były wybory sfałszowane. Tymczasem 18 dni po głosowaniu my wciąż nie mamy żadnego oficjalnego raportu służb, co się wydarzyło. Więcej ustalił Roman Giertych i państwo jako internauci, youtuberzy, którzy zaczęli prowadzić własne śledztwa na X, na Facebooku i wiemy, co się wydarzyło. PiS otóż zastosował, okazało się, że w 2018 roku uchwalił prawo, które pozwalało wprowadzać do komisji wyborczych ludzi, którzy nie byli, jakby powiedzieć, związani z kandydatami zarejestrowanymi już na prezydenta. To znaczy każdy komitet, bo na początek przed zarejestrowaniem kandydata na prezydenta i 100 tysięcy podpisów tworzy się komitet wyborczy. Aby go zarejestrować, potrzeba 1000 podpisów. I takich komitetów powstało kilkadziesiąt. I te komitety były powiązane z Prawem i Sprawiedliwością i one delegowały ludzi wskazanych przez Przemysława Czarnka, przez ruch kontroli wyborów, bardzo mocno sprzężony z PiS-em, pracujący, jakby powiedzieć, w symbiozie z politykami PiS-u, ponad 120 tysięcy osób. W ten sposób uzyskano nadreprezentację ludzi PiS-u w komisjach wyborczych. I dziś, kiedy gdzieś tam oni wrzeszczą, że w tamtej komisji, w której dokonano fałszerstw, to nie ma przedstawiciela PiS-u. Szanowni Państwo, my musielibyśmy popatrzeć, czy przedstawiciel PiS-u tam przypadkiem po prostu nie jest ukryty pod przykryciem innego komitetu, bo na tym polegał know-how. To znaczy PiS po prostu wprowadził 4 razy więcej członków do komisji wyborczej niż miał prawo i tym samym uzyskał, jak już wiemy, nienależyty wpływ, jak widać, na liczenie głosów. I dlatego oni dziś się po prostu bawią, boją się i protestują przeciwko przeliczeniu głosów. Pojawiły się 3 wyniki z 13 zarządzonych kontroli i 3 są oczywiście trafione. We wszystkich 3 oszukano Rafała Trzaskowskiego.
Ja to mówiłem, szanowni państwo. Gdyby Nawrocki był patriotą, który jest przekonany, że wygrał uczciwie, to sam wezwałby dziś do przeliczenia głosów i uspokojenia w ten sposób nastrojów, bo inaczej się tego nie da zrobić. Karol Nawrocki jednak milczy. Być może on nie wie, że nie może. Być może wie, że może się okazać, że po przeliczeniu nie jest prezydentem. Przypomnijmy, że jakiekolwiek pokazanie, że to był masowy proceder, rozpocznie gigantyczne śledztwo, żeby znaleźć winnych. A jak się pojawią zarzuty wobec szefów komisji, to może się okazać, że wskażą one osoby, które ich szkoliły. Bo co jest charakterystyczne, kiedy w roku 2023 Platforma Obywatelska szkoliła ludzi, Koalicja Obywatelska szkoliła ludzi do zasiadania w komisjach, wszystkie szkolenia były jawne. Nikt nie robił z tego wielkiej tajemnicy. Tymczasem PiS swoje szkolenia robił w tajemnicy. Mało tego, instruował ludzi, że mają ukrywać to, że są tak naprawdę przedstawicielami PiSu i mają ukrywać fakt, że brali udział w szkoleniach. I tu jest pytanie, czego ich tam uczono? Osobną kwestią jest skandaliczna aplikacja Mateckiego. Ona tak jest nazywana, ponieważ Matecki ją bardzo mocno promował, kto inny ją zrobił. Chodzi o aplikację, za pomocą której miano weryfikować kompletnie nielegalnie, jakby się wydawało, oświadczenia, na podstawie których ludzie głosowali. Tymczasem po prostu to była zaplanowana operacja, w której wziął również ten Sąd Najwyższy PiSu. Tam się tuż przed samymi, kilka tygodni przed samymi wyborami pojawiła najpierw jakieś uchwały SN-u, potem ich wdrożenie przez PKW, Państwową Komisję Wyborczą, i takie wypchnięcie z siebie takich rozporządzeń, że komisje wyborcze mają prawo w razie wątpliwości używać wszelkich środków do weryfikacji oświadczenia w domyśle aplikacji Mateckiego, chociaż sama PKW później przed tą aplikacją, ja mam wrażenie, że ktoś się przestraszył jednak odpowiedzialności karnej po prostu przestrzegać. Co z tego wynika? Zacznijmy od tego, dlaczego nie może sąd, Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych nie może orzekać. Bo to nie jest sąd w rozumieniu prawa polskiego i to nie jest sąd w rozumieniu prawa europejskiego. I główny argument pisowców jest taki, że wam nie przeszkadzał ten sąd, jak wam klepnął po prostu wybory parlamentarne, europarlamentarne, samorządowe, to wam wtedy nie przeszkadzał. Natomiast tak naprawdę to te wyroki z punktu widzenia, te decyzje z tego sądu są po prostu, nie mają znaczenia. Dopóty nie było kontrowersji co do wyniku, można było o tym przechodzić do porządku dziennego. Ja cały czas Ubolewam nad tym, że pan profesor Adam Bodnar nie rozpędził tego towarzystwa po prostu w styczniu 2000 albo jeszcze w grudniu najlepiej 2023 roku, po prostu nie zamknął to, po prostu nie skończył, powiedział, że koniec, nie zero wypłacenia pensji, nie istnieje żaden etat neosędziego w Sądzie Najwyższym, nie istnieje Trybunał Konstytucyjny Julii Przyłębskiej, pozamknąć te rzeczy i byłoby już po sprawie. Tam popłakaliby, byłoby tak jak z telewizją, gdzie wszedł pan, przypomnę, pan Sienkiewicz, pan Bartłomiej Sienkiewicz po prostu w tydzień rozwiązał problem telewizji, szczujni, etc. Było płaczu, co niemiara. Potem się okazało, że sądy stwierdziły, że wszystko było zgodnie z prawem. Gdyby, szanowni państwo, tak podchodzić do tamtej szczujni, jak obecnie władze Ministerstwa Sprawiedliwości podchodzą do niesędziów w Trybunale Konstytucyjnym i w Sądzie Najwyższym, to byśmy nadal mieli Michała Rachonia po prostu o 19 i w TVP i Holecka o 19:30 i by szczuli po prostu 24 godziny na dobę. Dlaczego nie jest to sąd? To wprost wynika z wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, to jest TSUE i Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, czyli tak zwanego ETPC. Izba Kontroli Spraw Publicznej to nie jest sąd, tylko polityczna przybudówka PiS. Sędziowie z tej izby są wybierani, tak jak wspominałem, przez Krajową Radę Sądownictwa PiS, organ, który dziś jest po prostu taką partyjną komisją PiS niż strażnikiem niezawisłości, praworządności Polski. Oni nie mają legitymacji, aby orzekać. Tym bardziej, że mają orzekać we własnej sprawie, a tego zakazuje polska konstytucja. Zakwestionowanie wyboru Karola Nawrockiego oznacza wręcz natychmiastową likwidację Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. KRS po 2017 roku stał się narzędziem w rękach władzy PiS, a nominacje sędziowskie to po prostu polityczny handel. Robisz karierę w sądach, a w zamian orzekasz tak, jak chcemy. Niestety ten kryzys, który mamy, to jest, jeszcze raz to powtórzę, zaniechanie rozpędzenia tej izby po zwycięskich wyborach w roku 2023. Ponieważ wielu ludzi na X, na tem twierdzą, że nie ma takich wyroków europejskich trybunałów, to ja po prostu przypomnę kilka. Wyrok AK przeciwko Krajowej Radzie Sądownictwa, to jest sygnatura C585/18, C624/18, C625/18, 19 listopada 2019 roku. I tutaj TSUE ostrzega, sądy sędziami wybranymi przez nową KRS, to jest tykająca, czyli to KRS PiSu, to jest tykająca bomba. Sprawa dotyczyła Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, której już nie ma, ale wnioski są takie jasne jak słońce. Izba Kontroli obsadzona przez tą samą KRS też nie jest sądem.
I teraz tak, Trybunał kazał polskim sądom sprawdzić, czy te izby w ogóle nadają się do orzekania i spoiler, nie nadają się. WZ, i tutaj jest C 487/19, 15 lipca 2021 roku. I tutaj TSUE poszedł na całość. Izba Kontroli Nadzwyczajnej nie jest sądem w rozumieniu prawa Unii Europejskiej. Dlaczego? Bo sędziowie tej izby to efekt politycznego układu PiS w Krajowej Radzie Sądownictwa, a ich nominacje to farsa bez możliwości odwołania się do niezależnego sądu. Komisja Europejska przeciwko Polsce. Tutaj C619/18, 24 czerwca 2019 roku. Choć sprawa tutaj dotyczyła głównie czystki emerytalnej w Sądzie Najwyższym, TSUE przypomniał, że niezależność sądów to nie żarty i Krajowa Rada Sądownictwa, która decyduje o nominacjach sędziów, nie może być zależna od polityków, a jest. No i kolejne wyroki to jest Europejski Trybunał Praw Człowieka. To jest, szanowni państwo, instytucja niezależna od Unii Europejskiej, ale Polska jest jej członkiem i musi honorować te wyroki. Tu mamy wyroki Dolińska, Ficek i Ozimek przeciwko Polsce. To jest skarga 49 868 19 i 57 511 na 19, wyrok z 8 listopada 2021 roku. ETCP nie ma wątpliwości. Izba Kontroli nie jest sądem ustanowionym zgodnie z prawem, bo tak mówi artykuł 6 Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Dlaczego? Bo KRS namaściła tych sędziów, to polityczny folwark PiSu, a nie niezależny organ. Kolejny wyrok ETPC. Wałęsa przeciwko Polsce. Skarga numer 508 49 21, wyrok 23 listopada 2023 roku. ETCP nie miał litości. Izba Kontroli to żaden sąd, tylko polityczna machina do załatwiania spraw Polni Partii. Sprawa dotyczyła nadzwyczajnej skargi, ale Trybunał jasno odpowiedział. Sędziowie z tej izby to marionetki wybrane przez KRS, która tańczy takie jej władza PiS zagra. Szczególnie bezczelne jest to, że ta izba ma czelność, szanowni państwo, mówię tej Izbie Kontroli, rozpatrywać spory wyborcze. To tak jakby złodzieje orzekali w sprawie, czy ich ukarać. Kolejna sprawa. Reczkowicz przeciwko Polsce. Skarga numer 43 447 łamane na 19, 22 lipca 2021 roku. Choć sprawa dotyczyła znowu Izby Dyscyplinarnej, czyli takiego sądu, którym PiS chciał dyscyplinować sądy, Europejski Trybunał Praw Człowieka przy okazji rozprawił się z całym systemem powoływania sędziów przez KRS PiS. Orzekł, że sądy z neosędziami to fikcja, a nominacje przez upolitycznioną KRS to prawniczy skandal. I to orzeczenie to jest ta bomba pod konstrukcją Sądu Najwyższego PiSu, w tym Izby Kontroli, której sędziowie wychodzą z tego samego zepsutego systemu.
Szanowni Państwo, i to jest takie, jakby powiedzieć, pokrótce wyświetlenie tego. Izba nie jest sądem, mamy gigantyczny kryzys konstytucyjny, nie może go rozpatrywać Izba, która po pierwsze nie jest sądem w świetle prawa polskiego, bo jeszcze mamy decyzję połączonych izb Sądu Najwyższego, można powiedzieć takich testament prawdziwych sędziów, którzy po prostu jeszcze zdążyli w składzie wszystkich połączonych izb orzec, póki mieli większość, że to nie są sędziowie, więc oni nie mają prawa orzekać na gruncie prawa polskiego i nie mają prawa europejskiego, które Polska, jakby to powiedzieć, musi respektować. I teraz tak, ponieważ mamy realny konflikt, wiemy na pewno, że Sąd Najwyższy PiSu, który Sądem Najwyższym nie jest, oddali wszystkie pozwy wyborcze, to zresztą Duda już to powiedział tuż po wyborach, i będzie uzna wybór Karola Nawrockiego. I w tym momencie jest sprawa taka. Albo będziemy musieli wyjść na ulicę i zaprotestować przeciwko takiemu pozostawieniu sprawy bez rozpatrzenia, czyli tak naprawdę bez przeliczenia naszych protestów, bez uwzględnienia naszych protestów, bez przeliczenia głosów, bo jedynym sposobem dziś jest po prostu powtórne przeliczenie wszystkich głosów oddanych w wyborach. Widać, że mieliśmy do czynienia z ordynarną akcją ataku hakerskiego na wybory. Widać, że tylko i wyłącznie przeliczenie pokaże przede wszystkim skalę tego ataku. I tego się boi PiS. I jakieś groźby, jakieś szantaże, że które grozi Andrzej Duda, że który grozi Tuskowi, że nieuznanie wyniku wyborów będzie oznaczało rewolucję. To my powiemy tak, że uznanie bez przeliczenia głosów wyboru Karola Nawrockiego będzie oznaczało dokładnie rewolucję, a z tego, co nam się wydaje, to nas jest jednak więcej, bo to strona pisowska musiała się posuwać do ataku na wybory, a nie strona demokratyczna. Szanowni Państwo, na koniec polecam książkę Więzień CBA. Słuchajcie, naprawdę warto, a także naszą historię bez cenzury. I oczywiście, szanowni Państwo, nieodmiennie Debila i pamiętajcie, że Alfons, część druga, niestety w produkcji będzie, ci z Państwa, którzy kupili, to będzie wysyłane gdzieś 28-29 czerwca, natomiast pierwszy 1000 zostanie podpisany przez autorkę, więc polecamy, naprawdę warto, bardzo chwalicie sobie tą książkę, więc zapraszamy na część drugą, a ja Państwu mówię do zobaczenia.